<clears throat> Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie dość dziwną wyrzutnię. Drugi raz już podchodzę do mowy wstępnej, jeśli chodzi o tą wyrzutnię. Mianowicie mamy taką wyrzutnię zakupioną w Biedronce, za którą trzeba zapłacić 300 zł bez złotówki. Jest to Cassiopeia, 108 strzałów, kaliber 20 mm. Za 299 zł. <clears throat> W tej cenie dostajecie taką oto wyrzutnię, która, jak możecie zobaczyć, ma troszeczkę więcej tych dziurek. Tutaj nie ma 100 dziurek, tu jest ponad 200 dziurek. Dla niewtajemniczonych wyrzutnia 100-strzałowa 20 mm wygląda w taki oto sposób, więc jak widzicie, tu jest troszeczkę czegoś więcej. I teraz pytanie, o co tutaj chodzi? Spójrzcie sobie od spodu. Widzicie, tu są takie linie. Tak jak idą te linie, tak idzie ląd, tak się ląd pali. Więc jak możecie zobaczyć, strasznie duże odstępy są między liniami, a tutaj rurka obok rurki. <clears throat> Więc płacicie 299 zł za wyrzutnię, która ma ponad 200 rurek, a tylko 108 rurek jest zapełnionych, czyli połowa rurek jest pusta. Dosłownie tak, połowa rurek jest pusta. Jak to już ludzie sobie ocenią, czy to jest oszustwo, czy to jest naciągactwo, to już zdecydujcie sami, ale ja osobiście, ja to kupiłem na testy, ale gdybym tak naprawdę kupił dla siebie na Sylwestra, bym się to troszeczkę zdenerwował, bo kupuję wyrzutnię, jest 100 strzałów napisane, wszystko się zgadza, jest ok, ale kupuję, patrzę, jest tyle rurek, mówię, błąd w druku musi być, błąd w druku, bo patrzcie, ile tych jest rureczek, ile to będzie strzałów. No w tej cenie to normalnie wyrzutnia 100 strzałowa 20 mm kosztuje 120 zł, no to za 300, no to by się zgadzało. A tutaj tak naprawdę co druga rurka jest pusta. No. Więc powiem wam, ocencie to sami, ocencie to sami. Ja się mega zdziwiłem. Mega się zdziwiłem. W każdym razie, co mogę powiedzieć na temat tej wyrzutni? Wyrzutnia posiada 689 gram neku. Ląd podstawowy, ląd rezerwowy i bierzemy się za testy. Wyrzutnia jest bardzo ciężka i chyba dlatego jest taka bardzo ciężka, żeby wiecie, ci co kupują na wagę to o, ja, good. No dobra. Więc tak na początku myślałem, że błąd jest w druku, tam jest 200 strzałów, w tej cenie by pasowało 200 strzałów za 300 zł by pasowało. Ale nie 108, więc mi tutaj od samego początku coś waliło i mówię błąd w druku, ale jak zerwałem etykietkę i zobaczyłem, co jest pod etykietką, goodbye. Dobra, lecimy z testem tej wyrzutni, ale szczerze, moja ocena Będzie naprawdę słaba, bo cena jest miażdżąca. Okej, jakby ta wyrzutnia kosztowała te 150 zł, okej, ja rozumiem, no ale nie 300 zł, nie? Ja rozumiem, że są puste rurki, bo SRP też miał kiedyś taką wyrzutnię, gdzie parę rurek było pustych, bo to była ta, wiecie, taka American Dream, taka wielka wyrzutnia, co miała takie odstępy między jedną a drugą rurką, bo to ma być duże, bo Amerykańcy lubią duże. To może też jest na zasadzie American Dream ma być duże, a to, że jest połowa rurek pusta, no to... Zresztą zdecydujcie sami, czy daliby się za to 300 zł. Importer nie wprowadza nikogo w błąd, żeby nie było. Ja nie mówię, że importer wprowadza nikogo w błąd. Wszystko jest jak ta lala. Ja na początku myślałem, że jest błąd w druku, że ktoś zamiast dwójki dał jedynkę. To się zgadza. Jest 108, tak, 108 strzałów. To się zgadza. A to jest, że jest duża i połowa rurek jest pusta, to widocznie rynek tego potrzebuje i płacicie po prostu taką kwotę za te puste rurki. A więc lecimy z nią na testy. Dobra, bierzemy się za Cassiopeję. Ja jestem ciekaw waszych opinii, co wy sądzicie na ten temat. Według mnie to jest wyrzutnia typu American Dream, czyli kupujecie coś dużego. No cóż, zobaczymy jak strzela. Może mnie zaskoczy pozytywnie. Ej, ale napierdala! Już? Aha. W pewnym momencie, jak ona zaczęła tak dudnić, jak maszynowiec, pomyślałem sobie, że może jest tylko 108 strzałów efektowych, a reszta to są te właśnie piski. Ale nie, jednak trochę szybko skończyła dudnić. To zaraz zobaczymy, ile dziurek jest obsmolonych, jak to wygląda. Ale powiem wam, jakby ona była faktycznie na wielkość 108 strzałów, to wyrzutnia naprawdę sa magnifik. No i widać. Nie powinienem się nachylać. Ciężko jest zobaczyć, które są wypalone, które są niewypalone. Ciężko będzie tak samo przeliczyć. O, tutaj spód. Ale pali z buczyną. Nie, tak jak się weźmie pod kątem, to widzicie, które są dziury wypalone? Teraz widać.
Zwróćcie uwagę. Widzicie, które dziury są powypalane? Tu jest wypalona, tu jest rząd wypalony, tu jest rząd wypalony, tu, a te są czyste. Te są czyste, widać. No to jak widzicie, ja nie wiem, jak to w ogóle ocenić. Wyrzutnia w każdym razie, efekty miała fajne, była dość dynamiczna, fajna. Ale cena jest kosmos. Gdyby ją zmniejszyć, zlikwidować te puste dziury, by kosztowała nawet te 150 zł, to kosteczka miałaby fajne ręce i nogi. A tak za 300 zł kupujemy, jak to się mówi, stojak na rakiety i coś tam se postrzelało. No niestety, tak jak powiedziałem, cena dla tej wyrzutni jest po prostu miażdżąca i niższy po prostu. Ocencie to sami, bo no cóż, jeśli wy macie pomysł, dlaczego tak jest, a nie inaczej, dajcie znać w komentarzu. I pamiętajcie, to nie jest wina Biedronki, że coś takiego sprzedaje, bo nikt was w błąd nie wprowadza. Jest 108 strzałów, było 108 strzałów. Wszystko jest jasno, czytelnie. To tak jakbyście kupili kompounda, gdzie po prostu w 50% jest kompound wypełniony pianką. I tylko tyle, no. Tak to miało być. Może to miała być pułapka dla Janusza. Nie mam zielonego pojęcia, nie wpierdzielam się. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, mordeczki. Do następnego, najlepszego.